Hej, cześć moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Chciałem wam w tym odcinku złożyć najserdeczniejsze życzenia bożonarodzeniowe, spokojnych, wesołych, radosnych świąt, żebyście spędzili te święta w gronie rodziny, najbliższych, żeby same święta przebiegły wam w spokoju, w radości, w bardzo miłej, świątecznej atmosferze. Chciałem was również zaprosić na stream wigilijny, który będzie się dzisiaj, 23 grudnia, o godzinie 16:30 wystartujemy z tym streamem. Wszystkie informacje co do tego live'a macie na Facebooku, link oczywiście do posta dam w opisie filmu. Będzie to stream taki już przedświąteczny, wigilijny, z choinką, z kolendami, z Mikołajem. Odwiedzi nas również Mikołaj. No i pociśniemy sobie, słuchajcie, w Diabełka, pociśniemy sobie w Path of Exile, także obie gry zagoszczą na tym live. Będzie to jedna dłuższa sesja, startująca właśnie o godzinie 16:30. No i potrwająca tak maksymalnie do 23:00, nie będziemy siedzieć do upadłego, zakończymy w miarę takiej normalnej godzinie, 23, coś mniej więcej około tej godziny. No i cóż, nie będzie mnie, tak jak wiecie, w święta, już o tym wspominałem na streamie, wspominałem o tym na Facebooku, 24, 25, 26 mnie nie będzie. Całe święta zrobię sobie, kochani, wolny odpoczynek. Wrócę do was 27 w czwartek, tak? To jest czwartek, dobrze kojarzę? Tak, 26, przepraszam, to jest piątek, nie, 27, wrócę do was, kochani, 27 grudnia w piątek, od razu po świętach z jednym długim streamem. Będą jeszcze streamy w weekend, bo to się zostanie 20, 28 oraz 29 grudnia, weekend, i 30 grudnia w poniedziałek będzie ostatni stream, ale oczywiście o tych dalszych streamach już poświątecznych będę was informował na Facebooku. W tym filmiku chciałem was właśnie zaprosić na streamek wigilijny, który właśnie się odbędzie dzisiaj o godzinie 16:30. I cóż, będziemy tak około do 23 grać. Plan dokładny tego streamu znajdziecie właśnie na Facebooku. No i cóż, żeby dłużej już nie przedłużać, życzę wam raz jeszcze wesołych, pogodnych świąt, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Zapraszam na live'a, tam sobie z każdym indywidualnie życzenia złożymy. No i cóż, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, cześć.